Siemaneczko, ziomeczki, to nasz pierwszy odcinek z moim kolegą MasterNinją.
Wejście ninja! Kurde, mam laga.
<laughs> No to fajnie. A specjalnie jeszcze dla was z nami jest, jak w pierwszym odcinku z serii Minecraft na serwerach, Zibi!
Dwadzieścia!
Okej.
A cicho, Marcel.
Okay. I dzisiaj dla was zagramy specjalnie na Blitz Survival Games na serwerze Hypixel.
Ej, Dawid, te, teraz ja powiem. Dzisiaj gramy na Big Survival Games!
No to słyszeliście na pewno, y, on to przedstawił y, bardzo, bardzo głośno.
Marcel, nie wygłupiaj się.
A teraz, y, Marcel, wybierzmy mapkę, chodź ze mną.
Ej, czekaj, mam laga.
No szybciej rusz to skórzaną
Lagusie.
Ruszam, ruszam ten cyberzadek.
dupcie. No to fajnie. A teraz?
Przecież jeszcze ten komputer to o... Ej, zablokowało mnie. Miałem shifta zatrzymanego. Lol.
Aha, dobra.
Dobra, jaką mapę?
Bierzemy Cat, Cattle Drive cztery na szesnaście, teraz pięć. Jesteś?
E, e, czekaj, Cattle Drive.
Ja już jestem.
Jest.
Yy, master.
Czekaj. Ej, Ninja przecież...
O, widzę cię, jesteś, jesteś, tak, jesteś tu, tak, dobra.
Jak się można nazywać Banana cztery tysiące dwieście jeden?
Ktoś lubi.
No.
<laughs> Ktoś, ktoś lubi polizać.
Ty złodziej.
Okej, ale y, Marcel, team, nie?
No oczywiście, tylko że ja mam lagi i strzelam we wszystko, co się rusza. Pięć, cztery, trzy,
Trzy,
No dwa.
dwa, jeden.
dwa, jeden.
Start.
Szczęśliwego nowego roku!
Gdzie? O, tam jesteś, Master, widzisz mnie?
Eee, szczerze? Tak, tak widzę.
No. No to dobra. Patrz, za tobą jest taki wielki budynek. Tam w oddali.
No.
Biegniemy na niego.
Wiesz, ja mam na najniższej rozdzielczości.
Dobra, tam biegniemy na ten wielki budynek.
Eee, ja się mogę ciebie trzymać. Ty, dostałem łuk, fajnie.
Usie ten,
A ja mam miecz.
ten królu się pie.
Jak?
Biorę Archera.
Dawaj, za mną, za mną.
A gdzie ty jesteś?
Pobiegłem na skrzynki obok.
Dobra, chyba cię widzę.
Master! Oj, idę za tobą. Leć, leć. Śmiało, śmiało.
Ninja biegnie!
Biegnij, śmiało, śmiało, jesteśmy razem. Spoko, spoko.
A nie, nie, lagi, nie, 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 nie.
Uciekaj! Koleś!
Lagi, nie teraz, nie teraz, nie teraz.
Robcio, załóż se kask.
Yy, wchodź do tego domku.
Ciekawe jak z lagiem.
Ktoś cię bije?
Tak. Chyba tak.
O matko, z mieczem, nie, ja, ja stąd uciekam, nie, sorry, musiałem cię z... Ała! Co to jest?
Ja, za, ja wolę paintball, człowieku, paintball.
Nie, to będzie nudne, widzowie tego na pewno nie lubią.
Właśnie.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Ja, jak nie lubią.
Uciekać, uciekać, uciekać. A, mamy miecz, mamy miecz, ale nie jestem uzbrojony tak jak koleś. I tak...
On ma złoty napierśnik.
Czekaj, Robert.
Albo cyckochron, jak tam wolą.
Udzielam, Robert, udzielam ci, udzielam ci mocy ninży.
Zgubiłem go. Zgubiłem go.
No, widzisz, udzieliłem ci mocy ninży i go zgubiłeś.
Zgubiłeś go.
No to fajnie, ale szkoda, że ciebie nie ma. Ty masz takie lagi, że już od razu zginąłeś.
No, ale wiesz, ktoś musi.
Wymagania systemowe.
Jestem niewidzialny.
Nie no, goni mnie! I zginąłem.
A ja jestem niewidzialny. Jesteś, siema.
No witaj. Dobra, y, chodź na spawn.
Dobra.
I jeszcze raz idziemy na jakiegoś typka albo na jakąś mapę, nie wiem.
Tylko na jakąś fajną.
Chodź, chodź, gdzie jesteś? Marcel?
Paintball.
Marcel?
Paintball.
Gdzie na paintball?
Paintball jest nudny.
Ja jestem ciągle na tym survival.
No to...
Gdzie ty jesteś?
No czekaj, mi się spawn... Ja wpisałem...
Ej, idziemy na Vampires. Idziesz?
O, Vampires jest fajny, no tak.
Dobra, jestem za.
Albo T N T Run.
Dobra. Drodzy widzowie, zmieniamy yy, położenie na Vampires.
Zmieniamy gierkę.
Ja już jestem. Gdzie jesteś?
Wiesz kogo ja ci... Wiesz kogo, jak ja się zachowuję?
Na Vampires y, tą bez numerka idź. Ja też idę.
Dobra. A to nie jest przypadkiem przyporządkowane automatycznie?
Nie wiem. Nie wiem.
Nie, ja też, ale w każdym bądź razie... Ej, wyobraź sobie, co by było, gdyby byś ty był wampirem.
Hellboy. Fajny film, nie powiem. No, szybko!
Kur...
Gdzie ty jesteś?
Zombiak. No jest tutaj jakiś.
Jesteś?
No, jestem.
Ale ty się jeszcze nie wczytałeś.
Jestem w człowieku, wczytałem się już.
Tam jest.
To ty się nie wczytałeś.
Aha, ty tu jesteś. Dobra, jestem za tobą.
Dobrze. Do netheru idę.
Chodźmy tutaj, do tego zombiaka jakiegoś, który zniknął. Okej.
Eee,
Chodź na village, dwadzieścia jeden na dwadzieścia sześć, ja już jestem.
człowieku, mam takie...
dwadzieścia trzy.
Człowieku, ja mam takie lagi, że mogę nie dojść.
Dobra, idę jeszcze raz na spawn i czekaj na mnie.
Wybierzemy inną mapę.
Wiesz, jak ja się czuję? Czuło... Jezu! Ty, Meat Swordsman.
Ej, gdzie ty poszłeś?
O.
No do tego zombiaka co to zniknął.
Ja nie mogę. Master, jestem przed tobą.
No jesteś, widzę.
Chodź do tego... Yy, Arias, dwadzieścia jeden na...
Odkryłem przyby... Odkryłem przyczynę lagu. Odkryłem.
Dawaj, ej, idź do tego Arias, dwadzieścia dwa na trzydzieści dwa.
Eee, dobrze, czekaj. Czuję się, jakbym miał kulę u nogi. Bez urazy. Po prostu tak ma...
No wchodź tam.
Tak mam z tymi... Dobra. Wbijaj, człowieku, wbijaj.
Nie, no nie wbiłem przez ciebie, poczekałem, aż ty najpierw wbijesz.
I V I P wbił.
Nie. Napisz spawn.
Eee, dobrze.
Nie, straszności.
Robcio, masz pierwszy rewar, gratuluję.
Rewer.
Rewer.
Gla.
Rewent. Kurde.
Gratuluję, gratuluję.
No jasne.
Gratuluję.
Czekaj.
Glutuję.
Mam takie lagi, ale się nie poddaję. Ninja się nie podda. Co, dalej jesteś przy tym zombiaku? To to zniknął?
Tak.
No to podchodzę.
Napisz spawn.
No napisałem.
No i kliknij Enter.
No i, na, no i wcisnąłem.
Ale miałeś kliknąć.
Tyś no.
Miałeś kliknąć, a nie wcisnąć.
Wcisnąć to ci się zepsuł.
<laughs> Wcisnąć to ci tam nic nie zostanie. Jeśli wciśniesz.
No kliknąłem. Dobra, proponowałbym...
Gdzie ty zaś się... Ja nie mogę, ten z drugiej strony poszedł.
Kurde, cavern się zrobiło na V I P a.
I gdzie ty w ogóle jesteś?
No, na Vampires.
No ciekawe gdzie.
Czekaj, zaraz zobaczymy. Nie, co ja zrobiłem?
Wejdź znowu, wejdź na tą gwia- gwiazdę. No i idź do tego bez numerka.
Człowieku, co ja zrobiłem? Ja weszłem na mapę i jak ja wszedłem, to już się zaczęli.
No nie, Marcel, nie, to straszne.
Czekaj. No, a jak się... Ej, i taki cały odcinek. My, szukam cię, szukam cię, szukam cię i tak...
O nie, widzowie, piętnaście minut.
No piętnaście minut, nie moja wina.
Dobra, chodź szybko jeszcze te wampires, bo mamy już osiem minut, Marcel.
osiem minut, serio.
No.
Nagrywania i mamy jeszcze siedem minut, przynajmniej.
Rzuć się drugi odcinek od razu.
Im tak potrzebuję ten.
Kurde.
Nie no, Marcel, weź chodź tu. O, jesteś master, tu, patrz, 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 na schody.
No widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Tylko nie korzystaj z tego diaksowego mie mieczyka, co to masz na plecach, dobra?
No to... Mam diaksy. U.
Bo to by było cheaterstwo.
Zaraz ci nim odetnę głowę.
Skąd to masz diaksa? A, wiem, wiem, wiem. Jestem bogaty.
Dobra.
Mar- Master, gdzie idziesz?
Eee, może na te village. Może...
Nie, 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 coś więcej, więcej, więcej. czternaście dwadzieścia sześć Village, widzisz? Tu gdzie ja jestem.
Eee, Cavern, dwa, trzynaście na dwadzieścia sześć, tutaj.
Dobra, idę. Wbiłem.
Wbiłem. Melduję się.
Jest, jesteś! Nie, to jest piękne, Marcel.
Co?
Wzruszająca chwila.
Czekaj, do mnie kusi.
To jest słabo tamto.
Ue, Nie uwierzysz, co ja zrobiłem.
Już nagrywanie dziewięć.
trzydzieści sekund. Powiem ci, jak będę na grze.
dziewięć minut.
Aaaa. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dynk!
Happy New Year! Jesteś wampirem?
Bingo.
Nie, żartujesz.
Tak. <laughs> Nie, nie żartuję, Robert, jestem.
Z tylu graczy ciebie wybrali.
Nie, wpisałem po prostu wampirę.
Oszust jesteś, ty jesteś, ty jesteś cheater, ty miałeś być ze mną, mieliśmy się razem kryć, a ty uciekłeś.
Człowiek tak szybko było wyraźnie napisane. Jeżeli chcesz starti, wystartować w grze jako wampir, please, y,
O matko! Się boję, się boję!
to
Możesz rozwalać swoich?
Robert, chcę twojej krwi. Chcę krwi.
Mhm.
Krew. Czuję krew. A nie, to ketchup.
Aha.
Ej, a wyobraź sobie tak wszyscy. Zombie. Macie się mnie słuchać, szturmowcy. Jestem Lordem Vaderem. O, dwadzieścia minut mi rozmawiamy. Szukam cię.
Jestem w bezpiecznym miejscu i tu mnie nie znajdziesz. Jestem na takim wielkim grzybie jakimś.
Na...
Nie wiem, nie wiem, nie widzę.
Serio? Właśnie chodzę po schodkach na tego grzyba.
No żartujesz.
Nie. <laughs> Ty sobie to wyobraź.
O, jestem w jakimś rozwalonym domu z pajęczynami, nie wiem. Krew. Marcel tu kogoś zjadł.
Redstone. Widzimy Redstone'a! Marcel, ratuj, Redstone nas zabije. Poradzi prądem albo coś.
I tak. Ej, jak ja wyglądam, człowieku.
Au.
Ja próbuję...
O, ej, lol, ej, ja mam taki słaby rendering i mi się przez, ja przez ściany widzę graczy.
Jasne. A nie, to niki możesz widzieć.
No.
Cześć, Zbyszek. Dzień dobry.
Uciekaj przed twoim spojrzeniem. Jestem Endermanem, gdy mnie spotkasz, to cały się trzęsie, że jestem twoim panem. Mówisz, że boję się wody, chyba sobie piszczy.
Za dużo piwa.
Nie! Zabili mnie.
No ja nie mogę, nie. Tutaj nie ma wyjścia. Ała.
Mogę. Trzymaj te diaksy.
Nie!
Kurwa, wychodzę.
Zombiak!
Idę gdzie indziej.
Chciałem nie spożyć.
Wiesz, tak sobie śledzę czat przy okazji i czekam, aż znajdę i patrzę, czy ty nie zginąłeś, ale widzę, że nie.
Marcel, mamy dwie minuty. Równe.
No to szybko! Wyłaź z domu i tańcz Gangnam Style, to cię zjem. Jestem głodny. Zaraz. Twierdzisz, że był redstone? Tak?
Ała, to ty? Jakiś wampir mnie bije.
Nie, ja cię akurat nie biję, ja sobie siedzę pod domkiem i ci metaję.
I ten wampir się teleportuje.
Ała.
Wiesz, co ci powiem, Robert? Zacząłem pukać w muszle.
Zabiłem. Się. Albo ktoś mnie zabił.
No jak ja lubię te małe... Te...
Gdzie jesteś?
Eee, szczerze? Kaktus mnie bił.
Y, on...
A, tutaj jesteś, ja jestem przed tobą, widzisz?
No, niestety.
Idę za tobą, chodź, idziemy, idziemy. Zjemy wszystkich, spożyjemy wszystkich spokojnie.
Czekaj, jeszcze mamy osiem su-, mamy osiem krwi. Krew, krew, krew. Nie, nie.
Wszyscy pewnie siedzą w domkach.
Jesteśmy wampirem.
Czekaj. Kurde, ja się już rozśpiewałem, a tu mnie jakiś gościu zabił.
Matko, ja myślałem, że to jakieś... No gincie, jakie ludzie. Chodź, rozbiłem szyby, nie! Chciałem rozbić szyby. Nie.
Spokojnie się odspawnisz.
No wiem. Marcel, musimy się pożegnać. To tak szybko zleciało, ale przecież chyba pięć minut się szukaliśmy.
Pisz spawn.
Spawn?
No, zwiewam z mapy.
Dobra. Chodź na main, albo nie, tutaj się żegnamy już szybko. Dawaj, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Czekaj, ładuje mnie.
Ładuję cię, no dobra. Ja tu stoję i już się żegnam.
No ja już jestem, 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 jestem.
To zobacz sobie, stoję na schodkach.
Lag.
Ja stoję za jakimś gościem z koroną.
No chodź tu.
Moby.
Czekaj, na jedynkę, na jedynkę, szybko na jedynkę.
E,
A, na tym, tym.
Dobra, jesteś?
Nie, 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 nie to. To ta, ta netherowa gwiazda i...
e, Marcel, musimy się już żegnać.
No to z ziomale, żegnajcie. Y, Ja tu czekam na Roberta, ale niestety nie było, a tak nie...
Jest, jest, jesteś, jesteś.
Jesteś, jesteś!
Dobra, chodź tu, szybko!
Widziałem.
piętnaście sekund!
Siema, gaz!
Chodź!
Ludzie, ej, jeżeli chcecie, żeby Robert przeżył, dajcie mi sub.
Jeśli chcecie y, już y, jutro mieć serię Łota, musi być dwadzieścia lajków!
Pięć, cztery, trzy,
Narka!